Bardzo mi miło. Dziękuję pani profesor, ekscelencją, panie marszałku. Nie wiem, czy ja będę mówił o zaburzeniach w sferze psychicznym, ponieważ te przestrzenie, nie będę mówił, ale te przestrzenie się zachodzą. Nie ma tak naprawdę, oczywiście co innego jest sfera duchowa, co innego jest psychiczna, ale te sfery bardzo zachodzą i my współpracujemy tutaj z księżmi egzorcystami, ponieważ jest pytanie, czy może istnieć dobro bez Boga człowieka. I ja jako te antynomie, które się pojawiają w naszym życiu, te historie rodzinne, dramatyczne, to co pan marszałek Struzik mówił o marihuanie, dlaczego na przykład nie ma informacji, że od marihuany część osób dostanie schizofrenii, kiedy są takie geny, które decydują o tym, na 15% Holandii jest 50% przypadków schizofrenii. Osoby, które nie dostaną schizofrenii, też uszkadzają sobie takie części mózgu, które są najbardziej ludzkie, dotyczą woli, aktywności, dobra. Ja w swojej pracy muszę zadawać sobie takie pytania, dlatego że przychodzi do mnie pacjent i pyta: panie doktorze, ja chciałabym albo chciałbym, żeby było dla mnie lepiej, czyli dobrze. Co to znaczy, prawda? Nie ma dobra bez miłości. Miłość jest dobrem osobowym, tak jak mówimy o źle osobowym, to tutaj mówmy o miłości jako dobru osobowym. Oczywiście może być przejaw postawy miłości jako dobro irracjonalne. Natomiast w tej sytuacji pytanie jest, co to jest miłość? Bo my używamy tego słowa, ale jak się okazuje, jesteśmy często zagubieni. Miłość jest łaską, którą dostaliśmy irracjonalnie, żeby mógł świat się konstruować, żeby energia się mogła układać w takie systemy, które się ostatnio na końcu procesu stwarzania stały człowiekiem. Czyli nie ma miłości nieantropologicznej. Jeżeli tutaj rozmawialiśmy o kulturach wschodu, to w pewnych przestrzeniach można żyć dosyć harmonijnie z naturą, kiedy nie ma Chińczyków.
Natomiast kiedy oni przychodzą, to medytacja buddyjska jest kompletnie bezradna, bo nie jest antropologiczna. Czyli w tym momencie, jak by być człowiekiem? Przychodzi do mnie pacjent i się pyta: panie doktorze, czy ja jestem właściwym człowiekiem? Czy moje szczęście wynika z tego, że ja jestem niewłaściwym człowiekiem, a może to jest element zła irracjonalnego? Czyli to są pytania, na które paradoksalnie odpowiedź jest prosta, chociaż niełatwa do realizacji. O tym, co jest miłością, w przeciwieństwie na przykład do pożądania czy uzależnienia, mówi Jezus Chrystus. Mówi: miłuj bliźniego swego jak siebie samego. To jest wymiana pewnych postaw, pewnych aktywności. I tutaj zwracam uwagę na to, co się chyba za rzadko zwraca uwagę. Prawo przykazanie miłości jest przykazaniem symetrycznym. Czyli nie Levinas, który mówi twarz drugiego, nie Nietzsche, który mówi moc, wola, ja, tylko ja i ty. Nie będziemy kochali nigdy nikogo dobrze, kiedy nie nauczymy kochać siebie. Komórki lustrzane, komórki wrzecionowate, to są takie kategorie komórek, które naukowcy w ostatnich latach znaleźli. To jest to, co pani profesor Biela, pani profesor Druska mówiły o synchronizacji między matką i dzieckiem w płodzie płodowym i po narodzeniu. To jest system synchronizacji dwojga albo społeczności automatyczny, który na początku na poziomie empatii jest bezrefleksyjny w dużym stopniu. Komórki wrzecionowate są systemem, o którym się rzadko mówi, ale to są automatyzmy, które synchronizują człowieka już z refleksją, już z wyższymi poziomami funkcjonowania mózgu, które służą samorefleksji, samotożsamości. Samoświadomość jest cechą czysto ludzką. Żeby człowiek był zdrowy psychicznie, musi mieć samoświadomość dosyć dobrą. Zaczątki samoświadomości, co to jest samoświadomość? To jest świadomość siebie, czyli kim ja jestem, w jak najlepszym wydaniu i w jakim kontekście światowym drugich ludzi Ja funkcjonuję. Zgadzam się z tym, co pan dyrektor mówił tutaj, odwołując się do profesora Krąpca Jana Pawła II. Taki badacz, filozof inny jeszcze chrześcijański, Paul Ricoeur, mówi, że człowiek może mieć dobrze ułożoną tożsamość w sytuacji, kiedy ma uporządkowane trzy dialogi. Jeden dialog ja, moje ciało. Drugi dialog ja, mój drugi człowiek. I tutaj jest przestrzeń dla rodziny. I trzeci dialog to jest ja, moje sumienie. Ja jako psychiatra, który się zajmuje w dużym procencie ludźmi zdrowymi, nieszczęśliwymi z powodu nerwic i różnych innych zaburzeń, mogę się w 100% z tym zgodzić. Czyli to samoświadomość, bez samoświadomości nie jesteśmy w stanie zrealizować miłości, bo jak nie kochamy, nie mamy samoświadomości, nie umiemy kochać siebie. I w kraju katolickim, takim jak nasz, podstawowym problemem jest to, że człowiek ze skutkami grzechu pierworodnego, z częścią, która jest krzyżem lub balastem, a może być zarzewiem zła, nie potrafi sobie poradzić, bo czuje się nadpiętnowany. To jest to, co ksiądz doktor mówił, to, co w małżeństwach ten grzech pierworodny skutkuje tym, że my mamy takie demony w sobie nosimy, które jeżeli nie mamy samoświadomości, to one mogą się uaktywnić i zmieniać, zaburzać naszą intuicję. Czyli w psychiatrii to, co się dzieje, jedną z części psychoterapii, to jest wchodzenie w przestrzeń, żeby odważyć się i z pokorą prawdziwą, nie dostosowywać się do oczekiwań rodziców, bo to jest problem, który się bierze z rodziny bardzo często, dotknąć naszej małości, naszej słabości w postaci pewnych ośrodków, które decydują o tym, że my nosimy balast grzechu pierworodnego, rozpoznania dobra i zła, czyli w mózgu jest ośrodek nagrody i kary, w skrócie. Ośrodek kary to jest system w zasadzie, to jest system, który z jednej strony, bez którego byśmy nie żyli, bo byśmy nie mieli modelu, jak rozmawiać ze złem. Nie czulibyśmy zła, nie wiedzielibyśmy, co z tym robić, ale ono może produkować pewną patologię społeczną albo osobowościową. Jest ośrodek nagrody, który nas znowu zbliża do świata.
Zbliża do świata, ale tak jak generalnie on jest bazą miłości, to często może być bazą grzechu. I tutaj rozmawialiśmy, ksiądz biskup mówił o uzależnieniach, czyli to, co jest, zabiera naszą wolną wolę i zniewala nas w kierunku pewnego fetyszu. Fetysz to jest przedmiot, który nie służy filozofii dobra, to znaczy się praktyce dobra. Czyli tak, jeżeli już będziemy po psychoterapii wiedzieli, jacy jesteśmy, to dopiero teraz możemy zastosować strategie, które nas nie niszczą i nie niszczą ludzi, z którymi jesteśmy. Jeszcze raz się odwołam do Paula Ricoeura, który mówił, że celem najwyższym społecznym jest usatysfakcjonowana jednostka w usatysfakcjonowanej społeczności. Można się z nim zgodzić. Może ktoś znajdzie coś lepszego w sensie społecznym. Czyli jeżeli już człowiek ma świadomość swojej tożsamości, jeżeli chce i potrafi rozszerzać tą świadomość, bo nigdy nie mamy doskonałej, to wtedy może podjąć decyzję o realizowaniu dobra, realizowania dialogu, który też współtworzy naszą tożsamość. Nie ma szansy, żeby pewne rzeczy, które zapadają w nas z rodziny jako wyroki albo łaska, żeby w patologicznej rodzinie tworzyła się dobra tożsamość. Nie ma szansy. Człowiek się zachowuje często w dzisiejszych czasach, to jest takie myślenie postmodernistyczne, neopozytywistyczne z jednej strony, z drugiej strony no pewne trendy egzystencjalne, nihilistyczne, z trzeciej strony filozofia analityczna. Dochodzi do takich bzdurnych, fałszywych wniosków, że nie ma prawdy i nie ma dobra. Do relatywizmu, do ucinania związku z historią. Widzę, że czasu mi brakuje, będę musiał troszeczkę się przyspieszyć. W każdym razie jest dobro, które jest dynamiczne. Jest dobro, dla którego czysta moralność nie wystarczy, bo nad sztywnymi zasadami moralnymi musi widnieć refleksja i najwyższa część mózgu, najlepsza, czyli okolice przedczołowe, pani profesor Turska mówiła o tym, to decydują o samoświadomości, o życiu społecznym, o aktywności, o refleksji nad tym, jakie moje zachowanie będzie dobre. Czyli ani ten układ kary nie jest zły sam z siebie, a człowiek się czuje potępiony, bo nosi sobie balast układu kary, ani układ nagrody nie jest miłością, bo miłość się tworzy tam, gdzie dwie osoby się spotykają i mówią, działają tak, żeby dbać o swoje dobro jako człowieka nawzajem. Chrystus najlepszy wzorzec antropologiczny przedstawił sobą. I tutaj antropologicznie, jeżeli te dwie osoby funkcjonują tam, jeżeli powiedzmy nie ma pewnego irracjonalnego zła choroby, to człowiek dąży do zdrowia. Czyli nerwica jest takim poziomem na przykład, kiedy niższe poziomy albo układ nagrody, albo układ kary się alienuje i fobie to jest po prostu połączenie układu kary z pewnym fetyszem. Uzależnienie jest to układ nagrody połączony z pewnym fetyszem. My żyjemy na poziomie już refleksyjnych historii, które są uporządkowane powyżej świata symbolicznego, o którym tutaj ksiądz Derdziuk mówił, że świat symboliczny, jeżeli pobudzamy pewien pierwotny, nieantropologiczny system w naszym życiu, w naszej osobowości, wtedy dochodzi do dezintegracji. Schizofrenia jest to przypadek tego samego, kiedy to się dzieje niezależnie od człowieka, gdzie poczucie opętania jest jednym z podstawowych objawów. W nerwicy, gdzie kiedy pewna praktyka miłości w kontekście społecznym nie jest niewystarczająco realizowana, może dojść do poczucia opętania, kiedy część układu nagrody, kary się autonomizuje i zagarnia naszą świadomość. Wtedy też jest taka kategoria psychiatryczna jak opętanie. Czyli nie mamy tutaj czasu, ale każdą patologię psychiatryczną można określić jako trudność, niemożność realizowania miłości w praktyce albo skutek nierealizowania miłości w praktyce. Rodzina daje ochronę, dopóki człowiek sam nie może kształtować się ku miłości, bo zapada szereg wyrogów, dlatego jest potrzebny ojciec, żeby człowiek miał intuicyjne poczucie męskości. Potrzebna jest matka, żeby było intuicyjne poczucie kobiecości. Jeżeli tego nie ma, to wtedy jest problem z tożsamością seksualną. I to już jest patologia.
Tylko to jest zło, które jest często udziałem dzieci z zaburzonych rodzin. Nadużycie seksualne dziecka jest koszmarnym złem, jest przekazaniem demona dziecku. Czyli dzieją się straszne rzeczy, o których tutaj mówimy. I dzisiejsze czasy można podsumować tak, że jest kryzys rodziny olbrzymi. Że się manipuluje z tym, co Stwórca zadecydował. My się zachowujemy tak, jakby człowiek miał się samo stworzyć. Kamień już jest stworzony i jego struktury nie zmienimy. Pies jest stworzony i już jego struktury nie zmienimy. Człowiek jest stworzony i struktury i natury nie zmienimy. Dlatego w tym momencie zaprzeczenie antropologii, za praw, które zanim człowiek zaczął myśleć, już się działy, jest drogą do patologii, która nie jest, powiedzmy, chorobą biologiczną, prawda? Jest anoreksją, jest nerwicą, jest zaburzeniem osobowości, jest uzależnieniem, czyli tutaj wymieniam zaburzenia niepsychotyczne, które zależą w bardzo duży sposób od nas. I konsekwencje są bardzo trudno odwracalne, dlatego terapia jest o wiele trudniejsza niż profilaktyka. No chyba przekroczyłem swój czas, dlatego pozwolę sobie skończyć. Dziękuję bardzo.